Nazywam się Michał, byłem pierwszym zdającym na czterokołowcu w Wordzie.
No super. Michał, wiadomo, jak to jest do kamery. Ja oczywiście gratuluję Ci zdania egzaminu, bo wiem, że ten egzamin zdałeś bezproblemowo.
Dziękuję.
Długo nie jeździłeś z tego, co mówiłeś, tak?
No nie, to było jakieś 10-15 minut, tak naprawdę zrobiłem tylko kółeczko wokół Wordu i z powrotem.
No właśnie, zadania egzaminacyjnych. Chciałem tylko powiedzieć wszystkim, że kategoria AM do niedawna to był to tylko dwukołowiec. Teraz od 1 stycznia 2024 możemy szkolić i egzaminować na kategorii AM na czterokołowcu. A Michał, tak się zdarzyło, był pierwszym kursantem, który zdecydował się na czterokołowca. Chyba nie żałujesz, co?
Nie, nie, totalnie nie. Wszystko było super i nie mam na co narzekać.
No to fajnie, bo tak, przypomnijmy tylko, że w zadaniach egzaminacyjnych na placu manewrowym mamy prawie te same zadania na dwukołowcu, co na kategorii A. Natomiast na kategorię AM na czterokołowcu mamy zadania bardzo podobne do kategorii B. Tylko jeszcze bardziej uproszczone i ten egzamin jest o wiele, wiele łatwiejszy. Więc ja Ci gratuluję. Wiem, że tutaj się z panią Justyną umawiałeś na dalszy etap działania, tak?
Jasne, na B za 3 lata.
Za 3 lata.
Tak, za 3 lata się już umówiliśmy, że Michał będzie.
No bo jeszcze jest taka przejściówka, można by powiedzieć, z kategorii AM B1.
Tak, dokładnie.
No, ale...
Tak.
Także jest opcja.
Będziemy jeszcze myśleć na ten temat.
No.
Na pewno za 3 lata jesteśmy umówieni na kategorię B, że będziemy ze sobą współpracować, także
To na pewno.
Super.
od samego początku do samego końca.
Pamiętaj o tym, że jak zrealizujesz B1, po B1 przechodząc na B masz już teorię zaliczoną w ośrodku egzaminacyjnym i masz mniej godzin, bo 20 zamiast 30 20, więc ten kurs jest też bardzo, bardzo szybki.
Bo zamiast 30 jest 20.
Na egzamin już znasz, wiesz, jakie są zasady, więc dla Ciebie to nie jest trudne.
No tak.
Więc oczywiście ja Ci jeszcze raz gratuluję, Twojemu instruktorowi również gratuluję.
No.
Poszło, także jesteśmy.
Teorię miałeś z panią Justynką, prawda?
Tak.
Tak, teorię miał ze mną, praktykę miał z Adamem, także chyba dobrze oceniasz,
Dobrze.
No chyba dobrze.
nie?
To fajnie.
Nie mam żadnych tam zastrzeżeń co do działania.
Fajnie. To efekt jest najważniejszy i dla nas jest satysfakcja i dla Ciebie również.
To najważniejsze.
Także jeszcze raz gratulacje i do zobaczenia na następnej kategorii prawa jazdy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.